To baba śpiewa tam, tak?
Skręć w prawo. Następnie skręć w prawo.
A my gdzie jedziemy?
Jedziemy na razie prosto. Baby jakie mają wyjebiste, człowiek.
Hmm.
O, jest ten.
Skręć w lewo. Następnie skręć w lewo.
Westminster.
O! To ten. No.
Skręć w prawo. Następnie
Widzisz, tu kurwa wszystko będzie pozagradzane w ciągu dnia. A ile rozjebane.
Po stu metrach skręć w prawo. Następnie skręć w prawo.
Objedziemy dookoła.
O, ale kurwa, zajebiście to wygląda.
Przetoczymy się koło Big Bena. Ja tu znikałem to wszystko z buta.
No tak samo ja z Karoliną przecież.
Weź wytrzy ten.
Tak samo ja z Karoliną.
No to okno tutaj o tędy. Albo tam drzwi otworzyć i,
Skręć w prawo. Następnie skręć w prawo.
i jedziemy prosto.
Skręć w prawo. Następnie skręć w prawo.
Panie młody z tej strony fotel, kurwa.